Siemanko, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić takiego oto cudaka. Nie wiem, czy pamiętacie, jest to maluch, którego ręcznie karmiłem z pary samczyk ze szpaltem na samcika i samiczka samcik. Jest to młody ręcznie karmiony, dlatego go zabrałem, bo bałem się, że będzie niedogrzany, niedokarmiony i no nie chciałem po prostu ryzykować, bo najwolniej rósł. I zobaczcie, tak oto się prezentuje. Może tak będzie lepiej widać. O, zobaczcie. Maluszka do woliery przyniosłem w końcu. Zrobiłem te boksy, o których Wam wcześniej wspominałem. Tutaj mamy boksy. Oj, wspina się na mnie. A chcę Wam go pokazywać, bo to... O. Okej, mam go na głowie. <laughs> Wstaniemy może. I zobaczcie. Tak on się teraz prezentuje. Tutaj, jeżeli dam radę, to po prawej stronie pokażę Wam, jak ostatnio wyglądał, jak nagrywałem filmik. Mam nadzieję, że widzicie zmiany. Maluch jest super pupilem, chociaż nie o to mi chodziło. I to jest właśnie najgorsze w tym ręcznym karmieniu. Jak chcemy, żeby maluchy były super oswojone, to one robią psikusy i nie zawsze chcą być. A jak chcemy, żeby, tak jak w moim przypadku, chciałem go tylko nakarmić i żeby był najlepiej dziki, no ale to się nie udało, to on jest kurczę super pupilem i zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Maluch oczywiście zostaje dalej na lęgach u mnie. Na lęgach, do lęgów to jeszcze z 1,5 roku, jak nie lepiej. Ale maluch zostaje u mnie. Chciałbym, żeby był takim właśnie pupilem wolierę. Będzie miał swój boksik i dołożę do niego dwa maluchy, które zostają u mnie z tych tutaj rudosterek. One są dzikie, ale to nic. Tak jak mówię, nawet jakby ten maluch miał zdziczeć przy nich, to dla mnie to jest nawet lepiej. Chcę, żeby nabierał jak najwięcej papuzich zachowań, żeby przebywał z papugami, żeby był stuprocentową papugą, która będzie fajnie przygotowana na lęgi. A plany są takie, że... A plany są takie, że jak będę tutaj w tej wolierze, chodź, że jak będę w wolierze, to będę sobie go wypuszczał i on będzie tutaj ze mną karmił inne papugi, będzie przebywał. No co prawda to teraz się mija, tak jakby. No zobaczcie, jak samczyk rozpościera skrzydełka.
I samcze zachowanie macie tutaj Państwo. Czubek opuszczony, skrzydełka rozpostarte i gwizdanie chodzi. I tam jest panienka, to ją podrywa. No ale to nie o tym. <laughs> Znowu. On ciągle na mnie wchodzi, muszę go zabierać. No i tak jak mówię, plany są takie, że za rok na zimę, jak wszystko fajnie się potoczy, on będzie miał pomiędzy 1,5 a 2 lata. Chciałbym mieć do niego samiczkę jakąś fajną. Samiczkę w mutacji, najlepiej samczyk czerwony, zobaczymy jak to będzie. A jeżeli samczyka nie będzie, to coś innego mu dobierzemy. Czekajcie, ja muszę oddalić obiektyw. O, w ten sposób. O. No i tak. No i ten maluch tak po prostu sobie podfruwuje. On bardzo fajnie fruwa, ale też bardzo lubi na mnie przebywać, chodzić po mnie. Szkoda, że wam tego nie mogę pokazać, bo mój aparat niestety nie umożliwia obrotu ekranu i jakbym nagrywał siebie, to bym nawet nie wiedział, czy jest ostre, czy nie. No i chciałem wam tylko właśnie takim krótkim odcinkiem pokazać, że mam nowego pomocnika w wolierze. Będzie mi pomagał karmić inne paskudy, na przykład te tutaj. I co? No ja nie będę przedłużał. Wiecie, jak on wygląda, o, jak się zachowuje. To jest ręcznie karmiona papuga. Nie była, tak jakby nie było to zamierzone, żeby ją ręcznie karmić. Zobaczcie, ona się jeszcze będzie pierzyła. Ona będzie jeszcze piękniejsza. Te tutaj się pierzą. Nie wiem, czy widzicie. Nie mogę. O. Patrzcie, one się pierzą. One się robią piękne. Ona będzie z nich najpiękniejsza. To są jej bracia i siostry. W zasadzie siostry to akurat. O. Zobaczcie, jaka piękna. I dwójkę z nich zabieram i daję do tej paskudy, żeby miała w klatce towarzystwo. I zobaczymy, jak to będzie. Tak jak mówiłem, no plany są takie, aby do niej do pary dać coś z genem Dilute. Najlepiej to by pasował czerwony samczyk. Jednak problem z tymi ręcznie karmionymi papugami jest taki, przynajmniej u mnie tego nie było. Jednak koledzy mnie ostrzegają, że u nich ręcznie karmione samczyki potrafiły załatwić samiczki podczas lęgów. Więc no jestem mega ciekawy, co to się dokładnie u nich stało i jak to było. Miejmy nadzieję, że Skoro u mnie tak nie było, a Paco, nie, pewnie niewielu pamięta Paco, też moja taka nimfa, znaczy nimfa rudosterka ręcznie karmiona, trafiła do fajnego domu, jak rezygnowałem z hodowli i w tym roku Paco dochował się dwóch maluchów, dwa samczyki i bardzo fajnie wychowywał i dbał o nie. Z samiczką też nie miał problemów, więc wydaje mi się, że po prostu u moich kolegów to musiał być jakiś wypadek przy pracy lub problem dotyczył czegoś innego. A tutaj, jak widzicie, no maluch jest prześwietny. Mógłbym go mieć tutaj puszczonego luzem w wolierze, jednak się boję, że gdzieś usiądzie na klatkę jakąś, jakaś papuga zacznie mu stópki atakować lub tutaj mam kable, żeby coś się mogło stać, dlatego on będzie miał swój boksik, oczywiście swój zielony. Będzie prawdopodobnie tak, że dam dwa młode z tamtąd i trzy maluchy, które mam w pomieszczeniu nadal. Mam tam samcika, samiczkę i dwa samczyki, jednego pineapple, drugiego opalinowego. I po prostu te 6 papug będzie w takim boksiku, żeby mogły sobie trochę polatać i żeby, tak jak mówię, te zachowania te papuzie miały tutaj w sobie i żeby on jak najwięcej z papugami przebywał, żeby się z nimi socjalizował. Z człowiekiem socjalizować się on już nie musi, bo jak widzicie jest ekstra. I no co mogę wam więcej powiedzieć? Może jeszcze tylko napomknę o tym właśnie ręcznym karmieniu. Tak jak wspominałem, ręczne karmienie nie gwarantuje oswojenia, a ja do tej papugi naprawdę się jakoś mega nie starałem, żeby ona była oswojona, wręcz przeciwnie. Starałem się jak najmniej tego czasu z nią przebywać i no niestety odniosłem skutki odwrotne do zamierzonych, bo ten samczyk no jest <laughs> za bardzo do człowieka przywiązany i no trochę szkoda go, powiem wam, bo bardzo lubi ze mną przebywać. Mam nadzieję, że ten czas, który tutaj ja spędzam w wolierze, bo staram się spędzać tego czasu naprawdę dosyć sporo, a i towarzystwo innych papug, bo u mnie był akurat w klatce sam. Były co prawda te samiczki turkus opalin, ale były w klatce innej i widziałem, jak wypuszczałem je wspólnie na loty, to tam podchodził do nich, próbował zaczepiać, więc na pewno tego kontaktu z drugą papugą pragnie jak najbardziej. No, słuchajcie. Dobra, ja wam nie przedłużam. Widzicie tutaj tego malucha. Mam nadzieję, że taki filmik, taka ciekawostka was zainteresuje, że wchodząc do woliery będę miał do kogo dzioba otworzyć, albo ktoś będzie miał do mnie, mógł tego dzioba swojego otworzyć.
I na pewno w przypadku jakichś tam innych filmików na wolierze to będę wam tutaj relacjonował z tym maluchem, będę wam go pokazywał częściej, żebyście widzieli. A tutaj nimfy ciągle proso sobie skubią, bardzo fajnie. Taka dla nimf, zobaczcie tutaj wszędzie, gdzieś tam te nimfy siedzą, działają. Dla nich to jest taka inna forma rozrywki. Wiadomo, że w takim boksie mają nudno, więc ja staram się przynajmniej w tym roku zapewniać im trochę tej rozrywki. Raz w tygodniu dostają taką garść gałązek świeżych do obgryzania. Teraz dostają proso i mają takie zajęcie. Dobra, my się widzimy w kolejnym odcinku jutro o godzinie 17. Pa!